Siemanko widzowie, witam was w czwartym odcinku Life in Los Santos. Ze mną tutaj jest Samir.
Witam.
I no, ogólnie, wiecie, idę się zwolnić do klubu. Na ochronie pracowałem, więc Samir podwiezie mnie. Z rana się poszedłem spotkać z Samirem, wiecie, o co chodzi. No, parę spraw załatwiliśmy już na mieście. Zwolnić na ochronie.
Tu widać, że się zmienił ten Legion Square od dawna.
Ta, zmieniło się, ale no, chociaż zostawili ten smaczek chińskiej dzielnicy, nie?
No.
No, która tam była już zawsze. No zawsze była ta chińska dzielnica, więc podjedź bliżej, tam nie ma co. Ja mam pozwolenie na wjazd tutaj.
No, dobra.
Bo w ogóle ja stacjonowałem w klubie tam na Venice Beach i tutaj.
O, już. Tu chyba jest wejście, jak mi się wydaje.
Mówisz?
No.
A, dobra. No faktycznie. Witam.
Witam, witam.
Dzień dobry.
Zapraszam, zapraszam, zapraszam.
Dobry. O, spotkanie z szefem będzie zaraz.
No.
W ogóle wiesz, że szef, u którego pracowałem, miał jeszcze syna?
Tak?
No, oby syn nie odziedziczył tej firmy, nie?
No, bałbym się.
Witam.
Witam.
O, kogo ja tu widzę? Dzień dobry.
O, witam, witam. Pan jest tutaj synem szefa ochrony?
Tak, pewnie, pewnie.
Okej, bo ja bym chciał powiedzieć...
A co potrzeba?
No ja bym chciał powiedzieć, aby pan przekazał ojcowi, że ja się zwalniam.
Żartuję sobie w tym momencie, tak?
Nie, nie żartuję.
Jesteś tego pewien?
Dostałem lepszą, bardziej płatną ofertę pracy, więc tam się przynoszę.
To
Słuchaj, chłopaku, ty nie wiesz chyba, z kim zadzierasz.
schowaj lepiej tą broń, człowieku.
No, <laughs> chyba ty nie wiesz, z kim zadzierasz.
Obyś...
Schowaj tą broń, szefie, schowaj tą broń.
Lepiej, żebyś mi się tu już więcej nie pokazywał.
Uważaj sobie, uważaj sobie.
Spokojnie, szefie.
Ty chyba nie wiesz, w kogo klubie jesteś.
Już, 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 spokój, spokój.
Chyba ty nie wiesz.
Spokój, spokój, proszę wychodzić już tam. Do widzenia.
A tu na was.
Abym mu kurwa najebał.
Ja pierdzielę, co to jest za zachowanie.
Ej, czemu tu muchy latają?
Ty, panie, panie, panie.
Tak?
No, słucham.
No przepraszamy za niego, on jest upośledzony.
Ja pracowałem tu.
On syn... Wiem, że, bo znam cię przecież, byliśmy są tymi kolegami z pracy. Ale on jest po prostu upośledzony. Z jego pierwszy dzień jako szef.
O, masakra.
No, jego ojciec w szpitalu jest, no to...
Prawie co go odstrzeliłem.
Mi też to się niekiedy nasuwa na myśl, żeby go odstrzelić. Ale nie mogę.
A, widzi pan, no.
No to pan może dokończyć.
Tacy ludzie w tym czasie.
No, dziwnie oni tu mają ludzi.
No wie pan, ja się dostałem do LSPD.
O, to gratulacje.
O, dzięki, dzięki.
No to tam już nie przeszkadzam. Do widzenia już tam. Jeszcze raz przepraszam za tego debila.
No, no, spoko, spoko. Cześć.
Nara.
Od kiedy ty w ogóle pracujesz w LSPD?
A wiesz co, ostatnio przechodziłem kursy sprawnościowe i w ogóle tam to wszystko. No i tego, no i <laughs> tak szczerze nie było problemu, to było tak proste.
No właśnie, okazało się. Dobra, no wsiadaj.
No, co się okazuje?
Że też tam pracuję.
Co ty dajesz?
No.
Ale, no serio?
No.
No kurde, to... No, albo były jajca, jakbyśmy razem w tym pracowali, w zespole.
No.
A to dawaj podjedźmy może na komendę, bo ja zaraz zaczynam służbę, więc dobrze byłoby się tam zjawić.
No.
Ty zapewne też, jeśli tam pracujesz.
Dobra. No ja tam pracuję, ale bardziej mam.
A ty już długo tam pracujesz?
No, od tygodnia jakoś.
I ty mi nic nie mówiłeś?
No takie ciężkie czasy, no.
No, czaję. Czaję, o co chodzi. Co, jedziemy na pierwsze piętro?
Kurde, ej, fajna ta winda.
O, fajno, fajno.
Ci powiem, szybka.
O, drugi dzień pracy.
O, witam,
Pierwszy, pierwszy.
Dzień dobry.
witam, witam, witam.
Witam.
Pan do pracy przyszedł?
No,
No.
No to zapraszam, bo mamy tą konferencję jeszcze.
przyszedłem. I tutaj okazało się, że mój znajomy ze studiów też tutaj pracuje.
Uhuhu.
I to dłużej ode mnie i mi tego nie powiedział, nie?
Tu, zapraszam, tu.
Dobrze, dobrze.
No tak bywają czasy, no. Że zapominam.
Okej, okej.
Dobra, potem będę musiał czy na tego.
Dzień dobry.
Proszę się ruszać, najlepiej w tych pierwszych rzędach,
Dzień dobry.
O, w pierwszych, no właśnie.
no.
Witam. Dzień dobry.
Witam wszystkich.
Witam.
No to dziś przywitajmy nowego naszego kolegę z pracy. No.
Witam.
Proszę o oklaski do kolegi.
Brawo, brawo.
Brawo.
Okej. No to przejdźmy do najważniejszej rzeczy. Czyli wy, reszta wiecie, jak się obsługiwać bronią, ale popowiadałem naszemu nowemu koledze, jak się obsługujemy bronią. No to może pytania pan chce jakieś, jak się obsługiwać bronią.
Dobrze.
A może tak.
No to dobrze, no to na przykład takie pytanie jedno, jak na przykład wybiega na pana ktoś z nożem, to pan zacznie do niego strzelać, czy co pan zacznie robić?
No, będę oddał strzał ostrzegawczy w górę.
No, blisko. Jak to jest dla pana zagrożenie życia, tylko strzelamy do niego. Bez patrzenia.
Okej, dobrze, dobrze.
To pana życie jest najważniejsze. A na przykład jak mamy zgłoszenie, że są strzelaniny na przykład w domu, to strzelamy nie w głowę, żeby go nie zabić, tylko w tułów, żeby po prostu móc go obezwładnić.
Dobrze, dobrze. Okej.
I co by jeszcze powiedzieć? To teraz na prawo, na prawo tu. Proszę.
Kurde, ale tutaj ładnie jest.
Tu mamy kolejnych z naszą walką z ballasami. To wszystko, wszystkie te tu zdjęcia są ludzie, którzy zostali zamordowani lub po prostu porwani tak
A to
O, pani
było.
też jest znowu Suzuki.
szefowa, pani szefowa. To Suzuki zginął?
No.
Ja pierdzie.
Niestety tak było. On to było tak, że wleciał do kryjówki ballasów i tam było za dużo ich i ich strzelali.
A, o.
To tu ma pan te szafki.
O, ładnie, ładnie.
Nasze kochane Nasze kochane
Uuu.
Uhu, uhuhu.
koleżanki. Ktoś tu buty zostawił, wszystko to są pozostawione rzeczy.
No wie pan, no jak szybkie akcje są, no to trzeba się raz zawinąć, raz nie.
No to trzeba, no szybko, prawda.
Dobra, to chodź.
No to tu 2 i 6 to będzie pana, bo tu jest pusto.
26? Dobra.
Tak, tu to.
To ja już się przebiorę.
Dobrze.
Uuu. O kurde.
Dobra.
Ale tutaj...
A coś nam dali te same ubrania, no, nawet.
Ale ja dobrze w tym wyglądam, kurde.
No. O.
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Fajne ubrania macie.
Kurde.
No dofinansowanie poszło, to macie takie ubrania teraz.
W masce mogę chodzić, czy nie będzie problemu?
Nie ma problemu, że będzie chodził.
Dobra.
Ja nie dostałem maski.
Dla mnie nawet lepiej, że pan w masce jest.
Ja, na moją twarz była za duża, za mała maska.
A dlaczego?
<laughs>
No. Ma pan taki mocno się nie dziwić.
No wiadomo.
No tu mamy, sam nawet nie wiem co tu mamy.
No, salę przesłuchań i...
O. No.
Dobra.
O, to przetestujemy cele, proszę wejść. No wejdź tam FIB. No wejdź tu. No wejdź tam. Tam.
No dobra.
A nie pan, pana lubię, ten drugi FIB.
A.
Dlaczego pan mnie nie lubi?
No bo jesteś z FIB.
Ja jestem z FIB?
No jesteś z FIB.
Nie jestem z FIB. Co pan?
Nie jesteś z FIB?
Nie, nie jestem.
A, no. Nie, bo ten tu wczoraj pan Onyx, przed jakimś innym jeszcze, był z FIB. Myślę, że to jest pan, po prostu fryzurę zmienił.
Mhm.
Podobni jesteście.
Aha.
A no, to ja byłem z wujkiem wtedy wczoraj.
Aha. To ma sens.
On powiedział, że wy dzwoniliście do niego w sprawie, że jesteście zainteresowani, no.
No to ja nie dzwoniłem, tylko główny szef.
A.
A to ja ci wczoraj coś tak nie wiedziałem, że to ty, ale kojarzyłem ci coś, tak?
No właśnie, ja chyba ciebie też poznałem i tego, ale nie chciałem się już odzywać, więc wiesz.
No, ja też, żeby nie było potem.
O, tu na przykład mamy... No, przesłuchanie kolejne.
Lustro weneckie.
Mhm. Tu na przykład, pamiętam, jednego ballasta my tu mieli, my go bili.
No, czasem trzeba, co nie?
Śmieszna sytuacja wtedy była. No czasem trzeba z fały uderzyć.
No jak?
No to można w sumie już na patrol wyjechać.
Dobra.
Ja idę po auto, tak?
A z kim mnie pan by przydzielił w patrolu?
Dobrze. Na początek? Mamy mało ludzi. Albo bliźniacy ze...
Każdy jest na patrolu?
No, bliźniacy ze sobą jeżdżą.
Mhm.
Ale to z nimi ciężko jeździć, bo prędzej pan dostanie depresji, niż będzie pan z nimi jeździł.
Okej.
Ale to najlepiej... No ten Tomasz, którym teraz miał tą żonę w ciąży, to poszedł teraz na L4. Bo ma tą żonę w ciąży, niech się tam teraz nią zajmie.
A, no, no, no.
To w sumie jestem teraz jedyny ja, a 0, 1 jest na L4, on za niedługo też wraca, no to. Ma pan to auto?
Dobra, już jestem. No.
No to zapraszam, idziemy na patrol.
Okej. Uuu. 067?
Nie wiem, takie było.
No ja numerku nie wybierałem. To co pan prowadzi?
A? Nie wiem. Mogę ja, no.
No zobaczymy. A zna pan kody radiowe czy nie? Żeby zgłosić, że jedziemy na patrol.
Coś tam znam, tak.
No to przetestujemy, czy pan zna.
To może pan nie będzie kierował.
<laughs>
<laughs> A tutaj widzę, że nieźle jest ten opancerzone z tyłu.
No to jest bardzo opancerzone auto.
A właśnie, a gdzie są ci ballasi, tak? No coś.
Teraz już, teraz oni na tej swojej osi tam na tym rondzie już nie siedzą, bo wiedzą, że my tam będziemy, my tam prawie cały czas wjeżdżaliśmy, to oni się teraz gdzieś indziej przenieśli. A to już nie wiemy gdzie.
A. No dobrze, dobrze.
02 plus 3 status 5 jednostką off-road. To w sumie nie wiadomo, czy tam by coś na myśli działo, bo jest noc.
No właśnie, właśnie.
Ale pojeździć sobie możemy tak po prostu.
No właśnie, no popatrolować trzeba, nie? No jednak za coś, za darmo nie pracujemy.
Kurde, dobra, musimy już wrócić do domu.
Ale ciekawy był ten dzień.
Kurde. No.
Ja ubrania zostawiłem w szafce.
Ale pan w szafce, no.
To co? Do jutra.
Do jutra.
Do jutra, do jutra.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Kurde. Niezła fura.
Ej, pamiętasz, co ty mi mówiłeś, nie wiem, tydzień temu jakoś? Nie pamiętam, kiedy to było.
No o czym, o czym?
Jak tam po szkole, jak pojechałem do ciebie. Nie pamiętam, czy to było po szkole.
No.
Ale jak byłem u ciebie, to mówiłeś, że ja bym sobie u ciebie auto zostawił, tak?
A no, no, no.
No. I żebym mógł sobie jeździć.
No.
To bym sobie ogarnął jakiś motor.
Okej.
I bym wtedy go tam zostawił u ciebie, bo wtedy by aż tak miejsca nie zajmował.
No dobra. Spoko.
To ja jeszcze ogarnę i ten. I tam przyjadę do ciebie.
Dobra. Dobra, widzowie, to było na tyle z tego odcinka, więc widzimy się w następnym odcinku w Lilsach 5, więc siemanko.